Dzień doberek. A jedziemy bokiem, jedziemy bokiem. <laughs> Piątek, piąteczek, piątunio. Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym materiale. Piątek, piąteczek, piątunio, godzina jedenasta dziewięć, rampa sześćdziesiąt siedem. W mordę jeża, startujemy. Kuźwa, przyjechałem tu. Uch, kurde, agresja we mnie jest. <laughs> Jedziemy z koksem. Z koksem jedziemy. Pod rampeczkę sześćdziesiąt siedem na frisze. A gdzie jesteśmy? Lidl Burbach. No. Jedziemy pod rampeczkę sześćdziesiąt siedem. Muszę buty robocze założyć, bo tu się bardzo często dopierdalają, że buty robocze są niezałożone i nieraz trzeba się wrócić do samochodziku. Tam buciki piękne, kurwa, magiczne leżą. Kurde, także trzeba założyć, rozładować frisze, rozładować troken, później jedziemy do Hungenberenmerka, więc mleczko załadować i... O, już się domagają, kurde, w mordę jeża. Gdzie się to wyłączało? Gdzie się to wyłączało? W dupę węża. Tu. No. Później załadować mleczko po drodze do Hungen i dzida z powrotem. Także nie chce mi się, kurde, znowu mi się podgrzewanie fotela włączyło i znowu mi się gorąco w dupę zrobiło. Także na sześćdziesiąt siedem wyładować tu, później do biura znowu tam. Och, kurde, zdrowo.
Tu jest zimno jak jasny uj, uj. No i to, teraz by mi się przydał jakiś sługa, żeby wyszedł i drzwi otworzył, bo kurwa deszcz pada. Janie, proszę wyjść otworzyć wrota. Patrzcie, jak zaniesione, kuźwa tam. Nie wiem, czy widać, czy wy to widzicie. Ale sześćdziesiąt siedem się wbijam. Moja rampeczka, moja rampeczka. Mogli dać dwa numery dalej, sześćdziesiąt dziewięć. Byłaby seksualna, kurde, rampa. sześćdziesiąt dziewięć, panie, kurwa. Ażem, kurwa, po skosach pojeździł. Ażem teraz pojeździł, panie, kurwa. Pojeździł teraz. Gdzie się, kurwa, tu pchasz? W dupę węża. Co ty tam, kurwa, robisz? Hopie! Co ty tam, kurwa, robisz? Gdzieś ty pojechał, bo cię nie widzę. Dobra, jest tu. Ja pierdolę, co za gość, kurwa, chłopie. Wypierdalaj. Wypierdalaj, bo ja cofam pod rampeczkę. Co za typ. Widzi, że się przystawiam, kurwa. Pomyślał, kurwa, że skoro nawracam i na prosto jadę, będę zaraz cofał z powrotem pod tę rampeczkę. To nie. Nie poczeka pięć sekund, kurwa, oszołom jeden tylko. No chłopie, ja pierdolę. Zaraz się pierdolniemy na takim wielkim <laughs> placu na środku i tak się skończy. In, in, inteligent, kurwa, panie, inteligent. Kurwa, po trawnikach gdzieś tam jeździ. Ja pierdolę. Po trawnikach gdzieś jeździ, zaraz się, zaraz się tu, kurwa, zatopi w tej trawie. No i kto pójdzie drzwi otworzy? Mi się nie chce. Mi się nie chce, normalnie nie chce mi się iść drzwi otworzyć, panowie. Taka sprawa. Moje drogie panie, przyjmę panią do jazdy, kurde, która będzie chodzić, drzwi otwierać, papiery, meldować się. Oczywiście w ramach hobby. <laughs> Hobby. Nie płacę, chyba że mój szef będzie płacił. Dobra, do przodu i idę otwierać.
Założę sobie kurteczkę. Mam taką, kurde, piękną, seledynową. No. Widzisz, mogłeś zaczekać, a nie, teraz obydwa jeździmy do przodu i do tyłu, kurwa, po dwadzieścia razy. Och, kurde. Au, au. Nawet nie wiem, co tu mam wyładować dokładnie, kurde. Red Bullki, jakieś, jakieś deserki, budynki z bitą śmietaną. Lubię czasami takiego zjeść. Kto wie, może nie wszystko tu zostanie wyładowane. Monte. Mniam, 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 mniam. Kurwa, kierowca na chłodni nie chodzi głodny. <laughs> Ajajaj. Jeszcze troszkę do... Jeszcze troszkę do przodu i przy samej tej linii sobie tak stanę. O, o, widzisz, o, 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 o. Bo widzę, że tutaj tak chyba trzeba. Przy samej kreseczce. Biała kreska, biała kreska. <laughs> Jest elegancko. Wycieraczki już trzeba wyłączyć. Ja jeździcie z tymi podłogami, tak jeździcie. Dobra, mykes. Rampa czternaście, witajcie pancia tutaj. Pancio jedzie pod czternasteczkę. <laughs> Pancio wbija pod czternasteczkę. Kurwa, ja se jadę, pomykam tak normalnie, bujam się w zakrętach, a tam drzwi otwarte, a towar przy drzwiach. <laughs> Szybszy rozładunek może być, kurwa, trochę wcześniej niż pod rampą czternaście. Proszę pana, dzisiaj. Zaraz się okaże, że rozładunek, zaraz tu ktoś przyjdzie i powie: ty, bo tam na środku placu jakieś puddingi leżą. <laughs> Ja nie wiem, co to jest, kurwa.
A kurwa. Kręcę kierownicą, kręcę. Mam dwie lewe ręce i dobrze nimi kręcę. O kurwa. Tu jakiś kurwa, ty, zno, znowu mi się kurwa fot, podgrzewanie fotela włączyło. I kurwa sobie, co mi tak w tą dupę gorąco, kurwa, ty. To taka sytuacja, kurwa, że mi w dupę gorąco, bo fotel grzeje, kurwa, ty. Ja pierdolę. Cofej, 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 cofej i chodź, kurwa, zobacz, coś narobił. Ale uwaga, uwaga, bo skończyłem, kurwa, załadunek, rozładunek skończyłem, kurwa, ja też pierdolę. I teraz dziewięćdziesiąt kilometrów do Hungen, Berenmarkę, a teraz koniec, kurwa, jademy, panie, wyjazd stąd, wyjazd! Do Hungen, załaduneczek i na chatę, piątek, piąteczek, piątunio, pulpet w mordę jeża! O, o, ciu, ciu! Kurwa, pulpet. Co to miało być? Jak zapisz... Zapiszcza... <laughs> Zapiszczałeś, jakby ci kurwa jajka obcięli. Ciu, ciu. <laughs> Just talk. O kurwa, <laughs> jak przeangliszczył. Just talk. You know, man, you know, you know, man, you know. Whatever, whatever, man. <laughs> Whatever, man.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.
Odjazd. Zaraz zobaczę. Planowany czas przyjazdu do Erlensee. Ale to wychodzi około czterdzieści, czterdzieści siedem minut. piętnasta dwadzieścia osiem. I hoch die Hände, Wochenende. Piątek, piąteczek, piątunio. Langsam, langsam już kurwa skończył. Ale langsam, langsam, ręka i langsam. Co? Tak, langsam, langsam, ale kurwa, <laughs> ale kurwa pierwszy. <laughs> piętnasta trzydzieści, papierki załatwione, teraz tylko wjazd, odstawienie naczepki, ciągnika i koniec tego tygodnia, koniec. I odstawiamy naczepkę na I, na I. Odstawiamy na I i na chatę. I można na chatę. Na które mi się trafi, na to odstawię. O, bez celowania. <laughs> Byle nie na środek się gdzieś ustawiło.
Kurde, no jednak na środek się trafiło, kurde, panie. Niestety. Bez celowania to tak jak ślepej kurze ziarko się może <laughs> trafić. I zostawiamy. Piątek, piąteczek, piątunio. Nie tylko piąteczek był, że tak powiem, udany, ale cały ten tydzień. Cały ten tydzień był spoczko. Kurde, chyba ani jednego dnia nie było z przerobionymi ośmioma godzinami. Taka sytuacja. O, wody się tu nabrało. Ha, proszę. I odjazd.
I na chateczkę. Pozostało mi wam życzyć miłego weekendu i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale w przyszłym tygodniu.